Zasuwamy, zasuwamy z przepiękną tanioszką, dziewczyny. Obłędne rzeczy, skarby moje. Przepiękne skarbeczki moje. Mam dla Was propozycję przepięknych kolczyków wiszących z takimi kostkami, dziewczyny, na kuleczkowych chwościkach. Kosteczki na styl Swarovskiego, przepiękne, błyszczące, opalizujące. No, jak lubicie długie kolczyki, dziewczyny, to macie petardę. Ostatnie sztuki. Kto jeszcze ich nie widział, dziewczyny, to bardzo Wam polecam, bo to jest końcóweczka w turbocenie, bo kosztują 15 zł, a kosztowały, przypominam, 32 zł. Więc tu cenę macie naprawdę genialną. Pupsik 93 84, 15 zł, skarby moje. To jest już końcówka. Końcówką kolejną, dziewczyny, to jest zirkonia. Kolczyki, które są w powyżej zazwyczaj 30 zł, kochane moje, macie czyszczenie totalne <laughs> magazynu, bo są po 7 zł. Dziewczyny są przecudownie piękne. Kolczyk naprawdę wyglądający jak milion dolców. Przepiękny trójkącik, cały w bagietowej cyrkonii. Obłędnie błyszczące, dziewczyny, na wkręteczkę. Przepiękna zirkonia, dziewczyny, w cenie 7 zł. To się nie powtórzy, zostały się bodajże 3 sztuki ostatnie. Kod Pupsik 93 74. Kolejna, dziewczyny, torpeda. I to już mówię od razu, że to już nie powtórzy się nigdy więcej, bo co przywozimy, dziewczyny, to jest non-stop wykupywane, non-stop uzupełniamy rezerwy, nie ma możliwości. To są te kolczyki z Monrivera, skarbeczki moje, inspirowane kolczykami Swarovskiego. W zestawie macie 3 wkrętki, 25 zł, dziewczyny. Taniocha, naprawdę, skarby moje. Przepięknie błyszczące, cudowne, mogą być do drugiej dziurki, jeżeli nosicie kolczyki, dziewczyny. O, ja mam ci na sobie te piękne kwiaty, dziewczyny, na Swarovskiego. Są obłędne, żółciutkie mam, te cytrynkowe. Powiem Wam, że torpeda, jestem w nich zakochana. Bardzo Wam polecam. I teraz tak, przepiękny, brylantowy zestaw Swaro, nieziemsko opalizujące, dziewczyny, nieziemsko odbijające światło, po prostu obłęd, 25 zł, kod Pupsik 94 38. I kolejny Monriverek, dziewczyny, przecudowny. To właśnie z takimi pięknymi cytrynowymi. Tutaj klasyczne białe i oczywiście pudrowo-różowe, które się właśnie mienią jak milion dolarów. Kod Pupsik 94 40, 25 zł. Czy wy uwierzycie, dziewczyny, że siedział teraz tu w biurze na mojej dłoni komar i mnie ugryzł? Normalnie ubiłam gada, ale nie zmienia faktu, że już zdążył wbić mi żądełko, dziewczyny. Co za hamidło. Kolejna petarda, dziewczyny, i chciałabym się na niej też mocno skupić.
Są to przepiękne dziewczyny, kochane moje, sieczki z kuleczką. To jest naszyjnik 50 cm długości, przepiękny ametystowy, z kamienia naturalnego, dziewczyny, dedykowany dla osób, kochane moje, z migrenami, z bólami głowy, chorobami neurologicznymi. Petarda, dziewczyny, po prostu samoistna i macie na nią turbo cenę, dziewczynki. 15 zł, kod pupsik 9654. Następna torpeda to przepiękny, potrójny naszyjnik z różańcem i przepięknym brylantem. Dziewczyny, to jest obłęd. Jest cieniutki, kochane moje, taki piękny modułowy, grubszy modułowy i różaniec, dziewczyny, w tym zestawie. Zobaczcie, jakie cudo, z kuleczkami. Przepiękny model z 34 zł, dziewczyny, na 15 zł. Kod pupsik 96 66. Kolejna seria, największa seria ever. Dziewczyny, pojawiła się w hurtowni i ja to musiałam przywieźć. Jest to seria robiona na kolibrę, dziewczyny. I też macie cenę obłędną, bo jeden naszyjnik jest za 15 z Monrivera, drugi jest, dziewczynki, stalówkowy za 10. To jest w ogóle cena po prostu sztos. Są to te przepiękne dziewczyny słoneczka. Skarby obłędne. I tutaj macie tak, łańcuszek ze stali, skarby moje, 50, maksymalnie 5 cm długości, kochane, w kolorze przepięknej platyny, srebra. Natomiast nie wiem, czy wy widzicie, ale słoneczko w środku jest złote i kuleczka na słoneczku również, dziewczynki kochane moje, jest złocona, dziewczyny, przepiękne to jest, obłędne. 15 zł tylko, kod pupsik 96 36, na to się spieszcie, bo mimo że mam dużo sztuk, dziewczyny, to w pierwszej dostawie, skarbeczki moje, bo to jest już trzecia dostawa u nas tego słoneczka, zeszło około 115-120 sztuk, skarby moje. Więc tu mówię, bardzo Wam polecam. Następny jest cały w złocie, dziewczyny. Przepiękny, z splotem, dziewczynki, modułowym. Zobaczcie, jaki ma piękny łańcuch. Obłęd. Polecam go w ogóle zapiąć tak, żeby robił za czoker, dziewczyny. Czyli jak najbliżej szyi, normalnie 50 cm długości, ale zapniecie go na każdym modułku, że tak powiem, na naszyjniku. To jest przepiękne, dziewczyny, to jest warte minimum, kochane, piękne panie, 25 zł, jest za 10 zł, dziewczyny. I tego też wzięłam Wam więcej, natomiast pamiętajcie, że tu już nie uzupełnię Wam rezerw. Nie będzie możliwości, kochane, piękne panie, nigdy, żeby się on pojawił. No chyba że jakimś cudem się w hurtowni uda go powielić. Pupsik, dziewczyny, 85 66, cena 10 zł tylko. Skarby moje, przepiękny Milan, kolczyki Kopenhagi, ale zobaczcie, jakie grubasy.
Dziewczyny, popatrzcie na te kolczyki, jak są przepięknie grawerowane, z zapięciem tym cudownym, bezpiecznym. Ja może odepnę i Wam tak pokażę. Skarby, coś nieziemsko pięknego. Wygląda jak potrójny kolczyk. Środek ma taką pipetkę grawerowaną. Bardzo, bardzo piękny kolczyk. 20 zł, dziewczyny kochane moje. One są ciut na Tiffany'ego robione, dziewczyny, i tak żeśmy je nazwały. Na wzór dziewczyny Tifanki. Coś pięknego. Naprawdę coś pięknego, dziewczyny. Kod Pupsik A671. Pupsik A671. Kolejny model, dziewczyny, to patrzcie, jakie mam petardy z czarnym oczkiem. Kwadraty, dziewczyny, wysadzane naokoło białą cyrkonią, angielskie zapięcie. Tutaj macie, pamiętajcie, kolor złota włoskiego, czyli ten najpiękniejszy ever. W cenie 15 zł tylko, dziewczyny. Kod Pupsik A743. Kolejny model, dziewczyny, to przepiękne, klasyczne koła. Skarby. Obłędne. Na dole delikatnie, dziewczyny, rozszerzone, grubsze. W cenie, dziewczyny, 12 zł tylko. Kod Pupsik A689. Przepiękny model. A689. I za chwilę się widzimy na kolejnej roleczce.